Hej, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj robimy sałatkę owocową. I składniki potrzebne to są, to jest banan, mandarynka, te winogrona i granat. Muszę pokroić banana. Dobra, banana już mam pokrojonego. I teraz... No, teraz muszę włożyć... A, jeszcze muszę te mandarynki rozdzielić. Widzicie, jakie to czło... jakie to życie youtubera taki rozkojarzony. Hmm. No i dopiero teraz musimy włożyć te składniki do tej miski. Dobra, jeszcze muszę przesypać tego granata i winogrona. Teraz to muszę pomieszać.
Co? I teraz y, jogurtem truskawkowym to no, polewamy. I też mieszamy. Czekajcie, bo jogurt jest... O, dobra. Tutaj nie widać tego. Dobra. I go przesypujemy. I też mieszamy do połączenia się składników. No i, i damy do takiego pucharka małego. Nie wiem, czy mi się to zmieści, ale może jakoś. No, nie trzeba całego dawać, ale trzy czwarte tego. I tak. I teraz posypujemy takimi kwiatkami cukrowymi. Dla ozdoby można je też zjeść. Kto jak lubi. Ja tak to zrobię. No i mamy taką sałatkę.
Pokaż się.
O, taką sałatkę mamy.
Postaw, postaw się na stole.
I, i życzę smacznego do nowych odcinków. Pa, pa.
Już mam coś zlecenie jedno dla ciebie. Do tego filmu. Laska.
Jakie? A teraz mam dla Was niespodziankę. Zrobimy gąsienicę z winogron. I teraz nabijemy sobie te winogrona na ten taki patyk do szaszłyku. I ja to teraz nabiję. Dobra, mam już gotowe. Teraz bierzemy taki mazak cukrowy, czy coś takiego. Na chwilę muszę to położyć, żeby to odkręcić. I rysujemy twarz, oczy i uśmiech. Dobra. A nareszcie tych winogron możemy rysować co chcemy. Ja sobie takie bazgroły porobię. Tylko trzeba uważać, żeby winogrona się nie przebiły. Ja sobie takie zawijasy porobię na tych winogronach. Tak. No to jest takie dodatkowe, żebyście zrobili. No i tak gotową gąsienicę mamy. No i to na tyle.
Połóż to.
Muszę zakręcić.